Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozwoliłem sobie przyjechać lawetą, bo zakładam, że jak się dogadamy, to od razu zapakuję na lawetę. Witam.
Cieszę się bardzo.
Przemek.
Witam, Piotrek.
Tylko pytanie, gdzie są te samochody?
Z tyłu, zapraszam.
Tędy?
Tak jest.
No dobra.
Zajmuję się handlem pojazdami zabytkowymi, klasycznymi.
Głównie amerykańskie samochody, co?
Głównie amerykańskie, ale praktycznie lubuję się w każdej marce, także
No dobra, rozumiem, że wchodzimy do środka i tam jest?
wchodzimy. Chcę jak najwięcej zarobić, więc specjalnie schowałem samochód, żeby zrobić spektakularne wejście. Proszę bardzo.
Kurde. Ależ to jest...
Mam nadzieję, że wpadnie ci w oko.
Nie, cicho, nie mogę tego zdradzać, ja powinienem teraz się męczyć, powiedzieć ci, no, że wiesz, no nie pasuje mi coś, ale...
<laughs> Nie?
Ale jestem zauroczony po prostu. Ależ to jest kozackie auto. Fenomenalne.
Mam nadzieję, że ci podpasuje.
Są momenty, kiedy nie jestem w stanie opanować emocji i myślę, że sprzedający widzi, że jestem bardzo, bardzo napalony na ten samochód. Jest po prostu przepiękny. Otwarty?
Oczywiście, pewnie.
No nie, no, no po prostu to wnętrze to jest no, piorunujące wrażenie. Te wszystkie welurki, plastikowe drewienko.
I te kolory.
Naprawdę fenomen. Zestawienie kolorystyczne jest w ogóle rewelacyjne tak naprawdę, powiem ci szczerze. I to bardzo dobrze wygląda. A z tyłu? Opa! No dobra. <laughs> Tylna kanapa, fotele.
W salonie, w domu.
Właściwie tak, tylko telewizor powiesić właściwie. Yy, fotele są obrotowe w ogóle?
Tak.
O!
Tak zwane kapitańskie.
O, obrotówki rzeczywiście. Ty, nawet się obracają elegancko, pięknie, proszę bardzo. O. Fantastyczne. Pozwolę sobie wręcz wsiąść do środka, bo to mnie po prostu, o, najbardziej chyba kręci to.
Zapraszam.
No właśnie.
Kanapa tylnia się rozkłada w pozycji łóżka.
Nie no, ale wiesz, <laughs> to już jest taki wypas i tak podróżować to ja rozumiem.
<laughs>
Tak bym mógł daleko nawet, powiem szczerze, pojechać. Ależ to jest wygoda wielka. I w ogóle fajne, jak tu dużo miejsca jest, że nawet jak się tu siedzi, to pewnie znasz życie, no właśnie. Człowiek usiądzie, o, i się siedzi wygodniej, można sobie fajnie podróżować w nieprzeciętnym klimacie.
Tak, można siedzieć swobodnie.
W nieprzeciętnym wręcz klimacie. Jeszcze sobie go tylko z tyłu obejrzę, bo ciekawi mnie jedna rzecz. I widzę, że lakierowo też jest bardzo, bardzo dobry stan. To jest jego pierwszy lakier, czy on był coś malowany?
Tak, to jest pierwszy lakier w całości.
Dla mnie istotne jest to, że ten samochód ma wszystkie detale, wszystkie chromy, wszystkie elementy są na swoim miejscu. Kompletacja jest najważniejsza.
Nie był malowany, nie był odnawiany samochód, jeśli chodzi o tematy lakiernicze czy blacharskie.
Okej. Okay. No. A, i tu jest jeszcze... No dobra, bagażnik to może szumnie powiedziane, ale coś by się wrzuciło.
Jakaś walizeczka spokojnie wejdzie. Co ciekawe, on jest w stu procentach w ocynku, także dlatego te czterdzieści...
Buda jest ocynkowana?
Tak, buda jest ocynkowana, dlatego czterdzieści lat nie robi jeszcze na nim żadnego wrażenia.
No właśnie, bo to, co mnie najbardziej tak rzuca się w oczy mi, to to, że jest w bardzo dobrym stanie lakierniczo-blacharskim. To jest zaskakujące. Dobra, samochód jest bardzo fajny. Teraz chciałbym tylko posłuchać, jak pracuje silnik.
No dobra, my możemy go uruchomić?
Oczywiście, odpalamy.
Tylko ja od razu mówię, nie będę prowadził, nie prowadzę jak nie kupię.
Okej.
Ma się jakieś zasady w życiu, to chociażby takie.
I tego się trzymajmy.
Dokładnie. Samochód ma wgniotkę i muszę to zauważyć, bo na razie nie wiem, na czym urywać sceny. No tu widzę, delikatna wgnioteczka jest jednak.
Oj, Przemek, to drobiazg.
No detal jak detal, ale jest. <laughs> Trzeba takie rzeczy zauważyć, bo to później jeszcze będziemy gadali o pieniądzach i wtedy wszystko się wyjaśni.
Myślę, że się dogadamy.
Jak zwykle ten fenomen tej niewygody, taki centralny ten element tutaj nóg nie ma gdzie trzymać.
No, trochę przypomina to yy, kokpit jak w Żuku.
<laughs> Tak.
I co powiesz?
Przyjemnie. Nie, nie, wiesz, no taki dźwięk to zawsze człowieka raduje. To jest, znaczy to jest ten głupi moment, gdzie znowu muszę ci przytaknąć i powiedzieć, nie, no fajnie, no fajnie, a ja nie powinienem tego mówić.
Mu- muzyka dla uszu. To co, cena w górę?
Nie, cena zawsze idzie w dół, to jakby nie ma co, ale jak się przejedziemy, to dopiero ci powiem dlaczego.
Aha. <laughs>
No i te dwustronne podłokietniki to jest kolejny, kurde, wypad w tym samochodzie. Można by tak sobie jechać i jechać podróżniczo. Co my tu mamy? Z wyposażeń, rozumiem, klima jest.
No, bogato wyposażony. <laughs>
<laughs> Bogato. Rozumiem, że to są lampki jakieś.
Tak, do podświetlania.
A, do zapalania tych podświetlonych.
Tam różne gadżety z tyłu.
Rzeczywiście. Pani bujająca się.
Tańczące.
Czy radio działa w ogóle?
Tak, tak, radio działa. Muzyczka gra. Pełen relaks.
Pełen relaks, rzeczywiście. To jest też. No to jest rzecz, której mi po prostu brakuje w nowoczesnej motoryzacji. Takie uchylne szybeczki, taki...
Tak, i to jest bardzo, yy, jeśli chodzi o w lecie, bardzo fajny temat.
Możemy jakoś tak spróbować depnąć, że tak powiem? Ja już nic więcej w życiu chyba nie muszę, <laughs> powiem szczerze.
Na razie, na razie jeszcze tak delikatnie. Dawkuję emocje, <laughs> Przemku.
Okej.
Dawkuję emocje.
Naciśniemy gazu jeszcze raz, żeby chociaż... O, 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 właśnie tą melodię. Ja powiem ci szczerze, jestem już content. Ostudźmy emocje, wróćmy, usiądźmy, będziemy mieli o czym pogadać.
To mo- Dobra.
Wszystko jest tak, jak należy. Naprawdę, muszę się nakombinować, żeby urwać trochę sceny. Z pozycji tylnej kanapy możemy pogadać sobie o cenie, no bo...
Będą wygodne negocjacje.
Tak, ty, no zobacz, w sumie właściwie w takich domowych warunkach firaneczki pozasłaniać. Auto mi się podoba. <laughs> Niestety, muszę to powiedzieć wprost, czytelnie, auto mi się podoba.
Cieszę się.
Ale cena mi się nie podoba.
Cena się nie podoba. <laughs>
siedemdziesiąt dziewięć boli. Nie wiem, no coś urwi z tych siedemdziesiąt dziewięć.
Ja dwa, ale dwa mogę urwać, czyli siedemdziesiąt siedem proponuję.
siedemdziesiąt siedem to nawet mój rocznik <laughs> pasowałoby, ale
O. I myślę, że przy tym moglibyśmy zostać.
bardziej bym poszedł w stronę jednak niższej ceny, nie wiem, siedem cztery.
siedemdziesiąt sześć pięćset.
Dla równego siedem pięć. <laughs> I takie siedem pięć jest, jest siedemdziesiąt pięć tysięcy.
siedem pięć.
Zabieram auto w tej sekundzie wręcz.
Niech będzie.
Fantastycznie.